Siemanko, ja jestem Arek i przejąłem Marcela kanał, tak.
A nieprawda.
<laughs>
Muszę tutaj coś zaświecić.
Przepraszam.
Czy ten Sprite coś robi?
Chyba widać, widzowie.
No nie widać naszych mod, ale tam piosenka leci w tle.
Nice.
Dzisiaj będzie tak. Ten chłopak z dwóch odcinków już znany.
I siema. Będzie 3.
Jeszcze specjalny gość.
Tam, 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 ta, ta, ta.
Wow! <laughs> Bo mi spada.
Trzymaj mnie! Patem wyrzucił.
Mam zawał. Kto oglądał poprzedni odcinek wie, ale jeszcze tutaj wyjaśnię. Ciszej troszeczkę.
Ciemno.
Ta piosenka się nazywa Hat Power. W razie czego jakby ją ktoś polubił.
W opisie może dać.
Wytłumaczę. Takie o wkładamy do Olafa. To każdy to wie. Jak wyskoczy na przykład Arek włoży i on wyskoczy, takie coś dostaje na buzię.
A bo to dostaję tym gry. Ryj.
No się przypilnuj. Dobra, to papier, kamień, nożyce.
To kto zaczyna? Papier.
Nie, raz, dwa, trzy. Raz, dwa.
Ale od do ile? Do jednego, tak?
Do jednego. Raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy. Kurde.
Ja zawsze daję nożyczki, teraz z Nikoszem walczę.
Dobra, to ja.
Ty jesteś pierwszy.
O!
Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Jest! Czyli ja jestem ostatni. Arek, wkładaj.
Okej. No. Można też potrzymać? Dobra, patrz.
Nikoś. O kurde, piesek. Ale szybko, Nikoś, bo mi tylko czas leci. No musimy się załadować.
O, poczęstuj widzów.
No ale takie... No macie. Mnie to smakuje jak papryka. Chcecie? Nie chcecie. Dobra.
To jak?
<laughs> Dobra, to będzie tu. Dobra, Nikoś z nami nie nagrywa, bo ty to naprawdę. Dobra, czyli my.
Już nagrywam. Dobra, Nikuś.
O, wkładaj to. Teraz ty.
To ja?
Mhm.
Tak? No dobra, ten może.
Proszę, proszę cię, Olaf, nie wyskocz. A wyskocz.
Nie wyszło.
Dobra.
Nice.
Dawaj, nie łapy zły.
Chipsy! Dobra, wystarczy.
Nie będę łapał. O, no znowu.
Co?
A ja chyba, że taka będzie kolejka.
Nie, tak po kolei, po kolei lej.
Dobra, to Arek, Nikoś, ja, tak?
Tak, tak ma być. No, Olafku.
Jakieś nowe zasady?
Dobra?
To włożyło? Tak.
Teraz ja.
Aha.
To by drugie było.
Tada! Dobra, ona mi wyskoczy.
I naklejka w morzu.
O!
No. Jak to?
No już się włożyło.
No, Nikuś.
Czekajcie chwilę. Dobra. Ten człowiek mnie nadepnął.
To ja?
Wiedziałem.
Ja?
Nie, Nikoś.
Nikoś.
To jest. Kto nie oglądał poprzedniego odcinka, niech ogląda.
Do końca.
Gdzie też? Nie tutaj tylko.
O, jest!
Dawaj! Chodź tu. Dostaniesz pierwszą na poli.
Ja też się To co, to co?
Pierwsza na poli. Dawaj, każdy ma.
To chyba to niszczymy, tak? Czy zostaje?
No hej! I zostaje. Dobra, i to teraz zrobimy cięcie, jak to wyjmiemy. Yeah!
Teraz ty.
Aha, teraz ja?
Tak.
No kurde. O, nie wypadł.
Idealnie. A teraz ja.
Macie chipsa.
No znowu nie chcecie.
Dobra.
A, ja.
Nie!
Nie.
Nikoś. No. Teraz ja?
Nie.
Nie, może dół?
Nikoś ma pecha po prostu.
O, nie wyskoczył. To będzie miał najwięcej nalepek. To dostanie jakiś challenge od was. Tak więc piszcie pod tym filmikiem challenge.
Nie, ktoś, kto...
Bo jak nie, to przyjdę do waszego domu. <laughs> A z tym żartowałem. Nikoś.
Teraz ja, tak?
Tak.
Nik, a ja teraz, tak?
No bo wy jesteś pierwszy.
Nie, ja byłem.
No Nikoś.
O. W ogóle to Marcel mi to przyczepił tu na mordzie.
No.
Dobra, będzie.
No ty. Ja sobie wezmę.
Nie, tu. Albo nie tu. Nie tu.
Dobra.
Tu, tu, tu!
Nie. Tu cię chcę.
No to tam będzie tamta dziurka, Nikoś.
Nice. No, Nikuś.
No. Przestawiłem się na oku.
Dobra.
Dobra. Tu jest samotna dziurka. Nie wiem, czy ją będzie... O, widać. Wkładam w nią.
No i się okaże, że wystrzeli.
Strzelisz? Strzelisz, Olaf? Aaaa!
Chipsa chciałem włożyć, no Arek, bardzo mądry jesteś.
2 na 10 po prostu. O, nie ma samotnej dziurki.
Cieszę się.
Znowu Nikoś, dawaj.
Nie fart.
Więc jak na razie 2-0-0. Zrobimy ci o tutaj lewatywę. Cenzurę. Lewatywę ci zrobiliśmy. Dobra, robię cięcie. Dobra, gramy znów papier, kamień, nożyce. Tym razem będziemy wkładać dwa.
Poczekaj, poczekajcie, puszczę muzykę.
A ty włącz muzykę w tle.
To dwa, tak?
Dobra, papier, kamień, nożyce.
Teraz potańcu.
Raz, dwa, trzy. Czyli my walczymy. Czyli ty jesteś pierwszy. Raz, dwa, trzy.
Czyli po dwa.
Jest! Gdzie mnie bijesz na odcinku? Wkładaj dwa.
Uuu!
Ciszej telefonik.
Zamknij mordę telefonie. A Rusia to jest nie problem, wiecie.
Nikoś mi
Ja znowu jestem pierwszy. Fajnie.
A ja znowu ostatni. Papier.
Ej, to dwa chyba.
No tak, Nikoś po dwa.
O dwa.
Zjem sobie galaretkę na talerzu.
Macie chipsa. Dobra, nie, bo... Ej!
Ej, ej, Arek, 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 raz.
Idę po fromasza.
Zabójcze moje łóżko. Walnąłem się o nie.
O! No!
Dobra, wkładam te dwa. A nie muszę was wyskoczyć. O!
Ej, to nice. Dobra, nice.
Nikoś, a nie Arek.
Jaki Nikoś? Co ty swojego przyjaciela nazywasz Nikosiem?
Może mnie dotknąć
No ja już! I czy mnie Ej, czemu ja...
Oby nie było za...
Ha,
Nie gram w to!
Tak? Nie. No to dostajesz challenge, dziękuję, dobranoc.
Dziękuję za.
Aha, no to dowiecie się na...
To będzie na tyle. Piszcie.
Ja też.
Dla niego.
Challenge.
Niego się. Czekajcie, chodźcie wszyscy za mną.
Ale tutaj gram!
Do tego o, piszcie challenge.
Dlatego, chłopak.
<laughs> Dlatego o, piszcie challenge.
Ale tutaj gram!
Dobra, gra w Far Cry'a. Kto chce Far Cry'a, zostawia łapkę w górę.
To cześć!
Narka!
Hejo!
I siema!